Proszę o zajmowanie miejsc, o wyciszenie telefonów komórkowych. Otwieram 12. sesję Rady Miejskiej w Żmigrodzie. Serdecznie witam pana burmistrza, pracowników urzędu, witam sołtysów, witam radnych Rady Miejskiej w Żmigrodzie, witam kierowników jednostek organizacyjnych, zaproszonych gości, mieszkańców Żmigrodu. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 11, w tej chwili 12 na 15 radnych, co stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych uchwał. Porządek sesji Państwo radni otrzymali. Czy są propozycje zmiany tego porządku? Nie widzę, czyli porządek sesji jest przyjęty. Przystępujemy do kolejnego punktu. Wybór sekretarza obrad. Proszę o zgłoszenie. Pani Przewodnicząca.
Na sekretarza obrad proponuję radną Bożenę Żołnierowicz.
Dziękuję. Czy Pani Radna Bożena Żołnierowicz się zgadza? Tak. Dziękuję. Przystąpimy do głosowania. Kto z Pań i Panów Radnych jest za tym, by sekretarzem obrad została Pani Bożena Żołnierowicz? Proszę o podniesienie mandatu. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Stwierdzam, że przy jednym głosie wstrzymującym i 11 głosach za sekretarzem obrad została radna pani Bożena Żołnierowicz. Przystępujemy do kolejnego punktu. Podjęcie uchwał. Projekt uchwały nr 1 w sprawie zaopiniowania propozycji planu aglomeracji Żmigród. Wszystkie komisje skierowały projekt uchwały na sesję bez wniosków. Czy są uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zaopiniowania propozycji planu aglomeracji Żmigród? Proszę o podniesienie mandatu. 12 jednogłośnie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta i nadaje się uchwale kolejny właściwy numer 0007/12/80/2015. Projekt uchwały nr 2 w sprawie rozstrzygnięcia uwagi firmy Tauron Dystrybucja Spółka Akcyjna Oddział we Wrocławiu złożonej do projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działek 18/15 i 18/18 w obrębie Dębno, wyłożonego do publicznego wglądu w terminie od 29 kwietnia do 2015 roku do 22 maja 2015 roku. Wszystkie komisje skierowały projekt uchwały na sesję bez wniosków. Czy są uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie rozstrzygnięcia uwagi firmy Tauron Dystrybucja Spółka Akcyjna Oddział we Wrocławiu złożonej do projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działek 18/15 i 18/18 w obrębie Dębno, wyłożonego do publicznego wglądu w terminie od 29 kwietnia do 22 maja 2015 roku. Proszę o podniesienie mandatu. Dziękuję jednogłośnie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie i nadaje się uchwale kolejny właściwy numer 0007/12/81/2015. Projekt uchwały nr 3 w sprawie stwierdzenia zgodności projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działek 18/15 i 18/18 w obrębie Dębno z ustaleniami studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Żmigród. Wszystkie komisje skierowały projekt uchwały na sesję bez wniosków. Czy są uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie stwierdzenia zgodności projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działek 18/15 i 18/18 w obrębie Dębno z ustaleniami studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Żmigród, proszę o podniesienie mandatu. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie i nadaje się uchwale kolejny właściwy numer 0007/12/82/2015. Projekt uchwały nr 4 w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działek 18/15 i 18/18 w obrębie Dębno. Wszystkie komisje skierowały projekt uchwały na sesję bez wniosków. Czy są uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działek 18/15 i 18/18 w obrębie Dębno, proszę o podniesienie mandatu.
Jednogłośnie. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie i nadaje się uchwale kolejny właściwy numer 0007/12/83/2015. Projekt uchwały nr 5 w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Żmigród dla działki nr 151/11 obręb Łapczyce. Wszystkie komisje skierowały projekt uchwały na sesję bez wniosków. Czy są uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Żmigród dla działki nr 151/11 obręb Łapczyce, proszę o podniesienie mandatu. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie i nadaje się uchwale kolejny właściwy numer 0007/12/84/2015. Projekt uchwały nr 6 w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Żmigród dla działki nr 182/16 obręb Kaszyce Milickie. Wszystkie komisje skierowały projekt uchwały na sesję bez wniosków. Czy są uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Żmigród dla działki nr 182/16 obręb Kaszyce Milickie, proszę o podniesienie mandatu. Jednogłośnie. Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie i nadaje się uchwale kolejny właściwy numer 0007/12/85/2015. Projekt uchwały nr 7 w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Żmigród na rok 2015 i lata następne. Wszystkie komisje skierowały projekt uchwały na sesję bez wniosków. Czy są uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Żmigród na rok 2015 i lata następne, proszę o podniesienie mandatu. Dziękuję. Jednogłośnie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta i nadaje się uchwale kolejny właściwy numer 0007/12/86/2015. Projekt uchwały nr 8 w sprawie zmian w budżecie gminy na 2015 rok. Wszystkie komisje skierowały projekt uchwały na sesję bez wniosków. Czy są uwagi?
Pan radny Leszek Raszewski.
Po stronie wydatków mamy pozycję 250 tysięcy i wprost to dotyczy to dopłaty do śmieci. Niby to jest nielegalne, ale... Jeszcze raz. Tutaj mamy taką pozycję po stronie wydatków 250 tysięcy i dotyczy to dopłat do śmieci. I jak wiemy, wszyscy były prowadzone kontrole. Wcześniej przyjmowaliśmy nową stawkę opłat i wiemy też, że te 250 tysięcy to jakby nie zamknie, nie zbilansuje tych wydatków, które musimy ponieść. I do czego zmierzam? Jak wiemy, były prowadzone kontrole i one wniosły coś takiego, że nagle okazuje się, że mamy tam jakieś oszczędności spore. Dlaczego o tym mówię? Bo, drodzy Państwo, półtora roku system funkcjonował bez żadnego nadzoru i teraz nagle znajdujemy oszczędności. Byłem przeciwny podwyższaniu stawek, opłat i dalej będę, bo po prostu albo uszczelnimy, czy spłaszczymy, jak to pan burmistrz nazwał, ten system i będzie porządek, a nie iść jakby jednotorowo w kierunku podwyższenia stawek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan starosta, czy pan burmistrz.
Szanowni Państwo, słyszalny jestem. Panie radny, ja nie wiem, co miał pan na myśli, jeżeli chodzi o oszczędności, bo tu nie ma żadnych oszczędności, tylko kontrole dają efekt pozytywny, że jest więcej odpadów segregowanych, a mniej niesegregowanych, za które płacimy. I ja wyrażałem się na komisji właśnie tak, jak pan zacytował, że z jednej strony właśnie obserwujemy w czasie kontroli i mamy namacalne efekty, że mniej co miesiąc płacimy jako gmina kosztów za odpady, a z drugiej strony ten ruch, który był w lipcu, w czerwcu bodaj na sesji, zwiększający opłaty, doprowadza do tego, że dążymy do zbilansowania tak, jak to powinno być, czyli wyjścia na zero co do porównania kosztów i wydatków. I przypomnę kolejny raz, że było uzgodnione z Radą, że do pewnego momentu prowadzimy przede wszystkim kwestię edukacji, a nie kontroli.
Po tym uzgodniliśmy, że idziemy już jednoznacznie, oprócz oczywiście dalszej edukacji, która jest i będzie przebiegać, w system kontroli, który daje efekty. A przypomnę, że wnioskowałem o inną stawkę. Na skutek rozważań, dyskusji i tak dalej została przyjęta podwyżka nieco mniejsza, bo sygnalizowałem, że trzeba będzie dodać do odpadów. I tak się niestety dzieje. Natomiast może być tak, że ta kwota wystarczy do końca roku, ponieważ mamy dzisiaj koniec września, czyli jesteśmy dopiero po 3 kwartałach. Zobaczymy, co następne kwartały pokażą. Na pewno pokażą tendencję taką, że będziemy mniej dokładać i myślę, że w następnym roku sytuacja się powinna unormować. Jeżeli nie, będziemy jeszcze podejmować jakieś decyzje lub będę wnioskował o niezbędne decyzje do Rady. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Kraszewski.
Rzeczywiście ma pan rację, termin oszczędności to był niefortunny, raczej po prostu mniej zapłacimy za te śmieci niesegregowane, najprościej mówiąc. To jest, wskazał pan jakby jedną drogę, że rozmawiać i najprawdopodobniej podwyższać ten. A od zawsze mówię, że przecież chyba żyjemy w takim świecie, że wszyscy o wszystkich wiedzą i doskonale wiemy, że zdecydował się pan startować do parlamentu, więc tu jest też pewna droga, bo nie kto inny, tylko parlament podpisał ustawy śmieciowe, które wytrenowały portfele podatników. Zarządcy Reeboków miewają się dobrze, przedsiębiorcy nawet nie stają do przetargu, bo im się opłaci być podwykonawcą. Problem mają samorządy i mieszkańcy. A minister środowiska urósł dwukrotnie z budżetem. I tu jest też pole do popisu rządzących i przyszłych rządzących. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś w sprawie projektu numer 8 chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. W takim układzie przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2015 rok? Proszę o podniesienie mandatu. Dziękuję. Kto jest przeciw?
Nie widzę. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że przy jednym głosie wstrzymującym i 11 głosach za uchwała została podjęta i nadaje się kolejny właściwy numer 0007 przez 12 przez 87 przez 2015. Projekt uchwały numer 9 w sprawie zaliczenia drogi wewnętrznej do kategorii drogi gminnej. Wszystkie komisje skierowały projekt uchwały na sesję bez wniosków. Czy są uwagi? Pan radny Leszek Leszewski.
Niestety, przepraszam, że się wyrywam, ale nikt nie chce więcej zabierać głosu, więc przykro mi. Drodzy Państwo, trzeba powiedzieć zebranym, czego dotyczy ten projekt. Ten projekt dotyczy budowy drogi i wykonania nawierzchni asfaltowej. Tutaj licząc, tak jak stacja kontroli pojazdów pana Tarnowskiego bodajże, do tej bramy, do piątki przy wyjeździe do energomontażu, czyli tam od tyłu za Roszarnią taki długi kawałek. Teraz będę mówił tak na bazie jakby plotek, że wartość tego zadania to jest, może osiągnąć milion. I szykowane jest to pod droga publiczna, czyli żeby uzyskać... Podobna sytuacja była w Żmigródku, gdzie drogi nie były drogami publicznymi i tam były budowane ze schetynówek. I tu jest taka sama próba ze strony pana włodarza miasta, żeby właśnie wykorzystać schetynówkę na budowę tej drogi. Ja na komisji mówiłem wprost, że zadanie milionowe, wspieramy się jakby strefą, że tam będą działki, będą ludzie, będzie zatrudnienie, tylko że pierwsza rzecz, to tego nie widać, tych nowych zakładów pracy. Zakładam, że jak już będą, to my powinniśmy się pokłonić nad tym i wówczas robić, a nie praktycznie zaludnienie, zamieszkanie tam jest żadne. Ewentualnie zgodziłbym się na to, żeby wykonać podbudowę, utwardzenie nawierzchni i żeby tam te samochody przemysłowe i inne w miarę godnie się poruszały. I moja sugestia była, dlaczego pan na przykład idąc z Schetynówki nie wybrał innej drogi. Tak na ciepło powiedział pan, a którą? Więc ja myślę, że tutaj szczególnie prośba do sołtysów, żeby pokazali, jakie jest zapotrzebowanie, ewentualnie pod tą schetynówkę Na ciepło nie byłem w stanie panu powiedzieć, ale tak po głębszym zastanowieniu podpowiem panu. Bo mówi się o projektach obywatelskich i ten kolektor tutaj przy dojściu do stacji, tam jest ogromne skupisko ludzi. Temat żyje od co najmniej prawie dwóch kadencji i nie można doczekać realizacji. Trzeba zrozumieć, że była robiona kanalizacja, więc on w naturalny sposób był wyhamowany. I moja sugestia jest taka, że wręcz będę prosił radnych, żeby byli przeciwni zatwierdzeniu tej uchwały i skierowanie właśnie działań pod schetynówkę w tamten rejon, a nie na przykład na ten lub inny w gminie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby w tym temacie zabrać głos? Nie widzę, pan burmistrz.
Oczywiście z chęcią odniosę się do tego głosu pana radnego. Po pierwsze, uchwała, która będzie głosowana, nie oznacza, że będziemy składali wniosku w ramach programu budowy dróg na tą właśnie drogę. Termin składania wniosków upływa za miesiąc, czyli mamy jeszcze pod rozwagę sporo czasu, żeby zastanowić się, czy tą, czy inną. Natomiast nie ukrywam, że jest to bardzo poważny kandydat. Z jakiego względu? Po pierwsze, proszę Państwa, od lat przedsiębiorcy, którzy prowadzą tam działalność gospodarczą, wnioskują o to, żeby ten ciąg komunikacyjny zrobić. Po kolei przypomnę, jakie są zakłady pracy tam. Markus, Lechmet, firma pana Lisowskiego, budynek pana Ratajczaka, który wielokrotnie skarżył się, że komunikacja, która była jeszcze innym odcinkiem, który dochodzi do tej drogi, wpływa negatywnie na jego budynek mieszkalny. Poza tym, proszę Państwa, ta droga od strony ulicy Kościuszki będzie podstawowym dojazdem do terenu strefy ekonomicznej, które mamy, czyli jeszcze do 7 hektarów działek, które są w sprzedaży, czyli byłoby to ostateczne dozbrojenie tego terenu. Inwestycja, przypomnę, jest w trakcie, bo w tamtym roku wykonaliśmy na części tej drogi, niezbędnej części, kanalizację deszczową. W tym roku jeszcze w trakcie realizacji MZGK robi tam podbudowę. Inwestycja obejmowałaby, jeżeli złożymy ten wniosek w ramach Narodowego Programu Budowy Dróg, zrobienie przede wszystkim masy asfaltowej i jeszcze dokończenia tam uzbrojenia pod kątem oświetlenia.
Najprawdopodobniej można szacować, że ta inwestycja będzie kosztowała, myślę, że mniej niż milion, między 600 a 800 tysięcy. Gdyby wniosek był złożony i była dotacja 50%, kosztowałoby to budżet gminy między 300 a 400 tysięcy, czyli też nie milion, tak? Który tak łatwo rzucić i działa na wyobraźnię inaczej niż kwota 300-400 tysięcy złotych. I rzecz najważniejsza, jeszcze raz godna podkreślenia, że to są miejsca pracy dla mieszkańców gminy, dla pracujących tam. A wielokrotnie, i zresztą no, takie jest zadanie gminy, ale i taka tendencja, że robimy wszystko, żeby współpracować dobrze z przedsiębiorcami, żeby mieli możliwość rozwoju swoich zakładów pracy dla dobra rozwoju gminy. Oczywiście jest sporo dróg jeszcze do zrobienia, ale na te drogi, które są do zrobienia, mamy inne pomysły, które od lat realizujemy. Czyli będziemy składać następne wnioski do Terenowego Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Tutaj zwracam się do sołtysów, mogą być spokojni, bo jeszcze te drogi, które są, a nie jest ich na szczęście dużo do zrobienia, będą realizowane skutecznie. Będzie też nabór, co będzie nowością w ramach programu Obszaru Rozwoju Wiejskich na drogi. Będą pierwszy raz pieniądze unijne na drogi wiejskie i łączące miejscowości jeszcze, co jest ważne. I przygotowujemy się już do tego tematu. Mamy wytypowanych kilka dróg niezbędnych, które w naszym mniemaniu są potrzebne do zrobienia lub do zmodernizowania. Wspomniał Pan o temacie kolektora, czyli temacie, który jest w fazie końcowej projektowania, a był, przypomnę, nie stricte w budżecie obywatelskim, tylko w takim programie pilotażowym budżetu obywatelskiego. I ja mam aktualną, że tak powiem, umowę z mieszkańcami składającymi ten wniosek, że inwestycja będzie realizowana nie wcześniej jak od 2016 roku i na tą inwestycję na dzień dzisiejszy nie możemy złożyć wniosku do Narodowego Programu Rozwoju Dróg, ponieważ ona nie spełnia wymogów tego typu inwestycji. Natomiast będziemy starali się pozyskać środki zewnętrzne, na przykład z funduszów unijnych w ramach rewitalizacji lub w innym działaniu, bo to zadanie może się wpisywać co najmniej w dwa obszary.
W najgorszym wypadku finansowym dla gminy będziemy realizowali to ze środków własnych. I będę robił wszystko, żeby ta inwestycja była zrealizowana, bo jest potrzebna oczywiście, żeby była zrealizowana w latach 2016-2017. Dziękuję.
Dziękuję dla pana burmistrza. Pan radny się zgłaszał jeszcze, tak? Proszę.
Bardzo się cieszę, że pan burmistrz przy okazji sesji jakby zmiękczył swoje stanowisko, najprościej mówiąc, bo na komisjach wprost pan mówił, że tamta droga i nie było mowy w ogóle o żadnej innej. Tylko chciał pan, żebym ja panu podpowiedział. Dla pana wiemy, jaki jest stan finansów gminy i dla pana 400 tysięcy, to nie z moich ust padło na komisji, że milion. Możemy nagranie przesłuchać i upublicznić jak trzeba, bo stara pan ze mnie trochę mnie jakby ośmieszyć czy ogłupić, nie wiem, czemu to ma służyć. Więc stan finansów gminy wiemy, jaki jest. 60% zadłużenia, tylko takie, to nie jest technika, tylko inne gry finansowe, że po prostu nie mamy na zarządu komisarycznego. I następna sprawa. Tu mówiąc o schetynówkach, ja chciałbym, żeby pan, jako włodarz gminy, poparł inwestycję drogową Żmigród-Powidzko. To tak na marginesie. I nic więcej nie chcę mówić na ten temat. Natomiast mówimy o tych 400 tysiącach. Drodzy Państwo, ja jako radny Żmigródka, równie zresztą z panią sołtys składaliśmy wnioski do budżetu na rok 2015. Było 15 pozycji, co najmniej. Nie były to pozycje abstrakcyjne. Jakby wszystkie je sumować, to kosztowałoby to może z 550 tysięcy. Z tych wszystkich pozycji zostało zrobione, drodzy Państwo, dwie lampy i żeby być obiektywnym i w zgodzie z prawdą, dwa słupy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz.
Odniosę się, bo muszę się odnieść. Ja starałem się pana zweryfikować, a nie ogłupić czy coś w tym stylu. To jest podstawowa różnica. I nawet jak milion padł na komisji, to chodzi o budżet gminy, ile my wydamy ewentualnie z budżetu gminy, czyli nie milion, jeszcze raz podkreślam. I teraz tak rozpocznę od kwestii Żmigródku, bo pan ma bardzo krótką pamięć, a myślę, że mieszkańcy, czy choćby nawet pani sołtys Zosia Maksymowicz, która wie, co w Żmigródku zostało zrobione przez ostatnie lata, to może potwierdzić, ile w Żmigródku zostało zrobione. Ja powiem inaczej, tam jest niewiele do zrobienia, żeby już prawie wszystko było do zrobienia.
Oczywiście pan za tymi rzeczami chodził i bardzo dobrze pan pamięta. Jest pan niesprawiedliwy, jeżeli pan ocenia perspektywę wykonania czegoś w Żmigródku z perspektywy tego roku, który się jeszcze nawet nie skończył. A teraz wywołał pan kwestię drogi powiatowej Powidzko-Żmigród. Ja teraz zadaję panu pytanie, żeby pan rozwinął tą kwestię, bo powiedział pan coś takiego, żebym wspierał wykonanie tej inwestycji. Prosiłbym o rozwinięcie, czego pan ode mnie oczekuje. Ja się do tego odniosę.
Dziękuję. Pan radny chce, tak? Proszę.
Oficjalne stanowisko, proszę wystąpić na sesji Rady Powiatu. Zresztą ma pan jeszcze inne możliwości poprzez rozmowę, taką nazwijmy to koalicyjną. Nie ma pan możliwości wpłynięcia na, w sensie nawet na swoich radnych, swoich pracowników. I czy to jest spiskowa teoria, że my jako radni, sołtysi i tak dalej po prostu chcemy tej inwestycji i jakieś gierki polityczne powodują, że ta inwestycja nie zostanie przeprowadzona? A jeżeli chodzi o Żmigródek, to ja mogę powiedzieć tak, że w Korzeńsku przez ostatnie 7 lat zrobiło się za 10 milionów, w Żmigródku za 500 tysięcy. I przez ostatnią kadencję zrobił pan 400 metrów bieżących dróg przez ostatnie 4 lata. I kosztowało to 200 parę tysięcy. Ostatnia inwestycja w Korzeńsku, nie do końca zadanie gminne, 1 000 000 złotych. Już się słyszy, że będzie projektowany chodnik w Korzeńsku.
Panie Leszku, ale to troszkę ciszej, dobrze?
I naprawdę, ja jako mieszkaniec Żmigródka chciałbym 10.
Proszę.
część tego, co ma Korzeńsko. I rozumiem, że tam jest szkoła i tak dalej, ale tam będzie ciągła progresja inwestycyjna, a tu będzie zastój. Nie wiem dlaczego.
Dziękuję bardzo. Natomiast bardzo bym prosił, powiedzmy, żeby to tak mniej emocji, mniej decybeli, dobrze.